Okej, witajcie, jestem Zirael, to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Wiedźmina. Jej, to już 14 bodajże. Tak. Czekamy znowu w ekranie ładowania. Prawdopodobnie widzicie odcinek jako drugi w poniedziałek, znaczy właściwie jako trzeci filmik z poniedziałku, jako drugi odcinek Wiedźmina.
Za mało mi płacą.
O, jak widzicie, skończyliśmy koło strażnika. Więc zobaczmy, co teraz możemy zrobić, bo tutaj właśnie ci podejrzani to są... O, to by trzeba było ogarnąć, ale to jeszcze nie teraz. O, właśnie. Tajemnica Berengara to bagna, to nie na razie. Sefiry to na razie też olać. Zróbmy sobie tą sekcję zwłok, więc zacznijmy od noclegu. Bo Shani u siebie jest wieczorami, więc teraz na pewno i tam nie dostaniemy. Szczególnie, że przed chwilą wyszliśmy ze szpitala. Po rozmowie z nią.
Jestem taka rozpalona.
Spoko. A pogadam, może coś Carmen ma dla mnie.
Miło.
Nie.
Bywaj.
Nic dla mnie nie ma. Tu ci się znowu spinają. Hopa, idziemy do środka. Karczmarzu, czy masz jakieś miejsce? Nie no, da nam kawałek kosa przy kominku, jak zawsze. Hazardzista. Kelnerka, jest karczmarz. Chodź tu. Więc ciągle przegrywasz.
Chcę od...
Chcę, tak, jak dla mnie, co dla innego to jest w ogóle taniej, czy jak? Ja chcę do wieczora. Styknie północ, mi się wydaje. Znaczy mógłbym właściwie wcześniej, chodzi mi o to, żeby było ciemno. Wow, ciemność, rzeczywiście. O, jest. Ja oczywiście znowu gram bez dźwięku, bo właściwie to ten odcinek nagrywam długo po tym pierwszym, znaczy wcześniejszym, 13. O, i z moimi uszami oczywiście lepiej nie jest. Ten z tą ręką tak wystawioną siedzi. Patrz pochodnia. Zobacz, chciałbym się tutaj dostać. Wow, dostałem się tu. Dobrze.
Nie ma Javeda ani magistra, ale lepszy ryc niż nic.
A, bo tu jest ten. On się...
Do dzieła.
No właśnie, zobaczcie teraz, co się stanie.
Zachować czujność!
Ciemność.
Coś z tym.
Kto to?
Spokojnie.
<laughs> To tylko Wiedźmin.
To tylko Wiedźmin.
Prawda.
Prawda?
Widzicie? Nie ma się czego.
Nie ufam mu. Słyszałem.
Nie bawmy się w wyliczanki, kto ilu zabił.
To.
To
Blefujesz.
Dość tego. Gadaj.
Vincent, zatrzymaj go! Ja nic nie wiem! Byłem pomocnikiem księgowego Salam.
Pomocnikiem księgowego.
Magister?
Nie wiem!
Coś kręci.
Miałeś mi dać ochronę w zamian. Nic nie wiem! Przysięgam na grób matki!
Nie, już wychodzę. Poza tym wiem, że brałeś udział w morderstwie rodziny Raymond.
Morderstwo rodziny Raymonda. A, bo wy się teraz ze mną bijecie, tak? No dobra. Hopa, wiedźmiński miecz stalowy. Teraz sobie wychodzi, jak gdyby nikt. Gdyby nikt. No kurde, to wcześniej. O, pobijemy ich trochę obszarowo. Kurde, za szybko. Znowu za wolno teraz. Teraz jest ok. Teraz jest znowu ok. A jeszcze ty. Dobra, to ciebie zrobimy tak i wykończenie. Yep. Dobra. No to... Coś ze szczątkami tutaj macie? Ile tych broż już mam? 9. Dobra, to jeszcze chyba jedna mi będzie potrzebna. O, dwie. No, co mi tam. To gdzieś chyba idzie sprzedać, a jak nie, to wyrzucę. Dobrze, że się stakuje, więc... O, fistech. Ile fistechu? 6. Kredensie coś krzesiwo. Wyjście studnia. Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Tu jest wyjście. Za dużo drzwi jak na jedno pomieszczenie. Co to już tu były tylko dwie pary. Dobra. Vincent, Vincent, Vincent. Idziemy do Shani. Z Vincentem możemy sobie pogadać właściwie w każdej chwili. Bo dobrze wiemy, gdzie on jest. No tak, on jest tam. Nie, nie w tamtą stronę. Może gdzie była Shani? Shani, Shani, Shani była koło węża Eskulapa. Co mi mówi, że to się idzie tu? Do końca i potem w lewo. W ogóle jakaś dzielnica. A, no tak, to jest tu. Tu i w lewo i proszę. Mamy węża Eskulapa i mamy dom Shani. Tablica ogłoszeń, beczka. Jakieś tarany, czy co? Te, nie tarany. Zapory. No babciu, co chcesz? O. Dobra.
Czasami fajnie jest z tą babcią pogadać, ma niezły tekst. Jezu! Co to było?
Tak?
Wow.
Tak?
Potrzebuję twojej...
Sekcji?
Muszę się dowiedzieć, jak
Dobrze. Pamiętaj tylko, że nie jestem koronerem. Ty musisz zinterpretować to, co zobaczysz.
Trzeba poczytać.
Jasne.
Musisz też przekonać grabarza, żeby ci wydał ciało.
Masz jakieś...
O.
Zapytaj Vincenta Majsa. Może powie ci coś interesującego.
Do zobaczenia.
Książki, tak? Dobra, to idziemy i tak do Vincenta, bo musimy to załatwić, więc o. Znaczy załatwimy sobie dwie pieczenie na jednym ogniu teraz. Do Vincenta i właśnie jeszcze... Nie to. To. Dobra, najpierw idziemy do Vincenta. Gdzie ja jestem w tym momencie? Oj, muszę się odnaleźć. Tu. Dobra. Tu, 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 ru, ru, ru. I tu... Moment. Serio. No nic, to był dziesiętnik. Tu w ogóle są jakieś domki, czy nie? A Talar tu mieszka faktycznie. Tu są ulożki miejskie, czy coś. A, czyli Vincenta tu nie ma. A, to trochę nie kombinuję. To trochę komplikuje właśnie sprawę. Trzeba się wrócić, poczekać na dzień. To się tutaj dymi. Trzeba właśnie... No piesku, piesku. Wiadomo, wiadomo, że ci za mało płacą. Przynajmniej możemy sobie odpalić tego. Czy ja mogę to... A nie, nie mogę. Dobra. To już nieważne. Gniemy sobie, odpalimy sobie przynajmniej ognisko z igni. I będzie spoczko. Opa. Płoń. Dobra.
I jaja mnie swędzą.
I do południa będzie git. Nie wiem jakie książki, to pewnie też jak zaznaczę questa, to mi coś powie na ten temat. Carmen już wyszła. No i biegniemy z powrotem. Tu, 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 tu. Ci tu idą, chodzą, nie wiadomo co robią. Znaczy nie wiadomo właściwie gdzie pędzą, albo pędzą.
Rzadka kupa.
Jaki jest ich cel, to miałem na myśli. Ale to sprawia, że to miejsce... Czy jak byłoby trochę więcej ludzi, to może była przesada, ale sprawia, że wrażenie, że to miejsce żyje. I z każdym człowiekiem można wejść w interakcję i to jest też w miarę spoko. Znaczy ta interakcja nie musi być jakaś duża czy coś.
Ale zawsze.
Jak?
Szybko.
Dobrze.
Okej.
Nie wracajmy.
Nie próbuj mnie
Wierz mi, nie miałem co do śledztwa.
Nie mam.
Dostałem rozkazy z samej góry.
O, tutaj sobie to i salamandra.
Chcę Ktoś powiedział.
Co sugeruje?
Pewnie.
Nie mam dla ciebie
Okej.
Wypuściłeś magistra z więzienia.
Wpłacono
Rozumiem.
Mhm.
Co robisz nocami?
Odchędosz się, Wiedźminie.
Nocuję w dzielnicy handlowej.
Rozumiem.
No bo tak, Maglate.
Ponieważ nie mam mocnej...
Góra urodziła mysz.
Tam przepustkę.
Wielkie, ale przynajmniej chciałeś.
Dobra, to chodź tu jeszcze. Do mnie. Robisz czasami
Robi.
A po co?
sekcję zwłok.
Dziury w brzuchu to w pierwszym przypadku przyciskamy baraninę. W drugim sprawę przekazujemy za sekcję.
Okej, czyli od niego się nie dowiem wiele.
Za mało mi płacą.
To nie, tego nie będę. Mam coś? Nie mam nic na mapie. To lecimy nieposzukiwany. Sekcja zwłok. Wskaż zadanie. Cmentarz. No na cmentarzu jeszcze nie byłem, a przy okazji będę mógł tam załatwić zlecenia. Jak tam dojść? Aha. Trzeba obejść cały tutaj kompleks miast. Dobra. Przy okazji będzie można załatwić te zlecenia, w których chodzi o zabicie potworów. Chyba tu dobrze idę. Dobrze, do końca i po łuku w lewo i tam w ogóle będzie Zygfryd czy coś. No tu jest siedziba zakonu, jak pewnie dobrze widać. Tu masa ludzi, rycerz zakonu. Więcej rycerzy zakonu. Jeszcze więcej. Tu też coś było. Hildegarda, coś to... I grabarz właśnie, z grabarzem trzeba pogadać.
Cmentarz miejski.
No, jakieś tam remedium.
Masa roboty dla Wiedźmina.
Znaczy remedium, nie, to takie przemyślenia wiedźminowskie. Dobra, grabarzu. Albo Hildegarda.
Co się stało?
Co się stało?
Jak to
Mąż nie...
To zmieni.
Co mam rzec? Mąż umarł miesiąc temu.
Umarł miesiąc temu, nawiedza jęczy.
Słuchaj.
Najgorsze jest to, że o północy lata koło cmentarza.
Dobra.
Zobacz.
200? Dużo strasznie.
Powiedz.
Tutaj.
Trochę to kłopotliwe.
Zwariowałeś? Nie dość, że mąż nieboszczyk lata po ulicach,
Bywaj.
Dobra, to mamy coś tam załatwione. Klient, nie, dziękuję.
Nie chcę.
O.
No,
Jaki
O spółce żem myślał. Mieczyska na plecach masz ogromne.
Spółce.
Jak tylko kogoś ducha pozbawisz, to dasz mi syp.
Trumienka, spoko.
Dość.
O co chodzi?
No i dobra, lecimy.
Dużo.
Czasem opowiadam, Raymond.
Dedukcji.
Nie Może, ale z tym
Stary Raymond?
O.
śledztwem sobie nie radzi.
Nie da rady.
Co mam zrobić?
Potrzebuję
Nie dasz się inaczej przekonać?
Po prawdzie to możesz.
Dobra, to idziemy
Niedawno
Nic o tym nie wiem.
do Talara.
Chodzi mi o...
Bez łaski. Oglądanie zwłok to sztuka.
Mógł...
Za butelkę.
Dobra. Moment, czy ja mam krasnoludzką gorzałkę jakąś? Nie no, eliksiru mu nie dam raczej. Wody też nie. Biała mewa, koty, zamiecie. Puszczyk. Dobra, czyli trzeba będzie kupić jeszcze wódkę.
Pisz sobie. O co?
O.
Jak rozumiem, potrzebujesz...
Przede wszystkim chodzi mi o to, żeby...
Dobra.
Bywaj.
Tu. To teraz lecimy gdzie? A, do Vincenta trzeba się Boże, jednak trochę biegania jest po tym mieście. Trzeba się skoczyć do Vincenta, trzeba się, żeby nam załatwił... Albo do Talara, właśnie nie wiem. Dobra, do Talara się poskoczymy. Bo wydaje mi się, że jest po drodze, a po... Dobra, no. A, dobra, lecimy najpierw tu. Chociaż u Talara pewnie też bym to kupił. No, kupię to u Talara. Zanim tu się będą ładować lokacje, to trochę minie, a tak to... Chodzi o to, że muszę tą gorzałkę kupić dla tego gościa. O, tutaj staruszka, tutaj w ogóle... Coś dużo strażników. Gdzie ten Talar mieszkał? Nie tu. Zdecydowanie nie tu. Talar bodajże mieszkał... Tam? Nie. Czy Talar nie mieszkał czasem tu? O właśnie. I Talar jest pewnie. No, wątpię, żeby spał. Mimo wszystko. Siedzi. Oni tak siedzą, nie wiadomo co robią. O.
Może...
Ja mogę wszystko.
Może dasz...
To kurewskie śledztwo zaczyna mnie.
Dobra, to jeszcze mi daj kupić coś. Udowodnij, że jestem niewinny. Czemu ty nie masz wódki? Człowieku, co z ciebie za handlarz?
Dobra, to jak mam udowodnić, że jest niewinny? To trzeba lecieć do Mace'a. Jako że jesteśmy obok, to może coś to załatwić. Vincent. O. Tu jest.
Nie widzę powodów, żeby ci pomagać.
Wejściówka na cmentarz.
W ten sposób.
Nie ma chuj.
Nie chciałem.
Już jestem spokojny.
Mhm.
Nie będę ci
Bywa.
Czyli obu trzeba pomóc w śledztwie. Dobra. To na razie się w to nie bawimy. W to też nie. Lecimy na bagna. To jest to, to nie. Lecimy na bagna. Nie ma co dłużej tutaj siedzieć, póki nie mogę nic zrobić, nie mogę w żaden sposób udowodnić, że jest niewinny. Ani jeden, ani drugi, więc lecimy pozabijać. Popchniemy trochę fabułę, mam nadzieję, to na bagnach. Dzięki rozmowom z tymi mieszkańcami. A właściwie nie, to ja już wiem, co zrobimy. Załatwimy dzisiaj dziadka. W sensie zobaczymy, co on tam chce, bo prawdopodobnie nie bez przyczyny chodzi tutaj z przodu.
Spać mi się chce.
Znaczy, Zapewne ja i wy wiecie, że jaka jest przyczyna, że on tak chodzi sobie tutaj. Czemu ciągle mówi o mięsku, no ale... Deklan Louis Varden. Rybacy, flisacy. O, jest przewoźnik. Niech on sobie do niego pobiegnie automatycznie, ja się porozglądam. Opa. Trzeba będzie jeszcze do karczmy. Ja to się później załatwię, to żeby nikt nie zapomniał.
Usługi.
Przewieź mnie na drugi brzeg, czas o pieniądz, oczywiście płacę. Jestem gotowy. Płyńmy na bagna. I hoppa. Wczytuje się gra. Las na bagnach. No, lokacja się nazywa Las na bagnach, a pokazują domki. Dobra. Skipnęliśmy wszystko. O, ty przewoźnik. Ej, gdzie jest dziadek?
Łaskawy panie, może potrzebujesz łodzi?
Nie ma dziadka. A nie, tu jest. No siema.
Nie jestem
Traf.
Na mnie mówią różnie.
Ludzie lubią przesadzać.
Nie obrażam się. A co do parchu?
Tak? Patrzę, widzę miecze. <laughs> Już ja.
Spieprzaj dziadu. <laughs> To jest taki tekst.
Myślałem raczej.
A dobra. Chodźmy z nim.
O, nie ma jak mięsko.
Idziesz. Te, dziadek. Chodź. Żwawy jakiś. Szybko biega. O Jezu, boję się go.
Tu gdzieś. Co to ma być? A właśnie, i tu są obeliski. Czy ja tu mogę włożyć jakąś sefirę? Mogę.
Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają.
Moment, bo mam... A, no tak, mam nie ma zaznaczonego questa. Idziemy do... Moment, czy tu jest zaznaczona kapliczka Melitele na mapie? Tak, więc przynajmniej tyle. Chodźmy dalej. Stara droga. Dziadek biegnie. Idziemy drogą, nie ma co. Czy mogę... O, wybiorę sobie może Igni. Jakoś bardziej preferuję to niż Arda. Szczególnie na te potwory tutaj bagienne. Utopiec. No chodź tu. Co ja na ciebie poradzę? Umrzyj. No szybko. Ale okej. On był jakiś dziwny. Nabijemy go. Hopa. I jeszcze raz. Dziwnie. Wow, jakie on dziwne ciosy robi. Dziadek. Spokojnie. Widzicie? On ciągle na tym szybkim, ale robi jakieś takie dzikie ciosy. Nie chcę tamtego gościa obudzić, nie lubię z nim walczyć. Na późno. To lecimy na hardcore, nie ma co tutaj stać. Opa, jepa. Właściwie to mogę powrzucać przy okazji
Sefira połączyła się z obeliskiem.
sefiry. Lecimy dalej.
Widać, stare zaklęcia wciąż działają.
Kolejne te. Sefiry są wszędzie porzucane. O, tu są te golemy. O. Wow.
Dziwne miejsce. Te olbrzymy wyglądają, jakby zastygły nagle w trakcie wykonywania jakiejś pracy.
Bagna. O, masa tych. Czy oni mnie dalej gonią?
To musiało stać się dawno temu.
Swoją drogą, gdzie jest dziadek? Nie wiem. Ja sobie po prostu chyba dobiegnę. Tam coś się świeci. O, tu w ogóle jakieś ciało. Pieniądze. Jedna. Bagna. Gdzie on chce i gdzie on mnie prowadzi? Znaczy, właściwie... O, jest obelisk, a tu jest kapliczka. Dobra, mamy...
Sefira połączyła się z obeliskiem. Ten mszawy obelisk wydaje się starszy niż bagna.
Nie no, za dużo razy.
Szkoda, że nie posąg przedstawiający trzy różne kobiety. To mi coś przypomina.
Ołtarz Melitele.
U stóp widzę chyba coś na kształt ołtarza.
Nie mogę nic w ofiarę położyć, ale gdzie jest dziadek? Tam gdzieś go słyszałem.
Starczy!
O Jezu, o Jezu, o Jezu. Chcę wyciągnąć tego utopca. Nie wiem, czemu to zrobiłem. W sensie, czemu zacząłem... Nie, tego trzeba na silnie. On nie jest jakoś zwinny specjalnie. Dziwne, że się... Wow. Dziadek, gdzie ty biegasz? Chodź tu. Dobijemy ciebie też. Idą już do mnie. Znowu się dziadek stracił. Złymi dróżkami do niego chodzę chyba. No.
Nie tak szybko, wnusiu.
No chodź tutaj, jesteśmy przy kapliczce. Chodź. Siadziuś. Gdzie on jest? Jeszcze właśnie zbugowałem questa. O, dobra, biegnie. Miejsce mocy. O właśnie, miejsce mocy chciałem kliknąć. Nie mogę. O, jest. Uwaga, uwaga.
No.
Nie jest.
A ja nawet cię lubię. Jesteś Wiedźminem, prawda? Nie.
O.
Spotkałeś.
A tobie, wnusiu, chętnie
Dobra.
Nie interesuje.
Wiem. Ale powiem ci, wnusiu, że...
Dzięki.
Mamy zaznaczone pewne miejsce, chatkę dziadka. I właściwie możemy się tam wybrać jeszcze na szybko. Gdzie była chatka dziadka? Cmentarzysko, wycinka. Tu. Pójdź, no bo nie, wróćmy się może do wioski. Do ogniska i tam skończymy odcinek. Bo są już 24 minuty prawie. O, echinopsy. Nie, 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 nie. Ja się ewakuuję. A. Niestety nie dałem rady. Mamy... Przy wyjściu z domu Talara. Ostatni zapis. No i z tego wczytamy i właściwie możemy kończyć ten odcinek, bo nie ma sensu go dalej ciągnąć. Z dziadkiem załatwimy sprawę jeszcze raz. Powinien być save, jak się wychodzi z tego. Z bagien.
A nie... Czy jak się wchodzi na bagna, wychodzi z Wyzimy, cokolwiek, gdziekolwiek, ale nie tak daleko. Dobra. Mam nadzieję, że mimo tego faila na koniec wam się podobało. Trzymajcie się, cześć.